Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Na początku tego filmu będę wrzucał wam takie obrazy wielowiekowej naszej tradycji. Pokażę wam również obrazy rzeźników, którzy niestety, ale zarzynają nam tą wielowiekową tradycję i to bezkarnie, nie słuchając nawet głosu Kościoła. Episkopat sam zamordował polski Kościół. Może zobaczymy to za rok, za dwa albo za 10. Ale już pętlę na szyję założono i zraniono skutecznie. Krew i życie Kościoła w Polsce będzie się przez niewiarę episkopatu z dusz polskich katolików wylewać. Na różne sposoby można świętować dni judaizmu w Kościele Chrystusa. Można podawać na rękę ciało pańskie świeckim, można zamknąć kościoły, można zarazić strachem o życie ciała bardziej niż o śmierć duszy. Można ludziom odebrać sakramenty pod pozorem dbania o cielesne życie. Katolik umiał żyć i umiał umierać. Katolik śmierci się nie bał. Katolik miał w sobie tę moc, że patrząc na Najświętszy Sakrament, widział życie wieczne. Widział pusty grób i jasność nieba, otwartą otchłań, z której Chrystus wyprowadzał duszę. Episkopat zaś zobaczył w Najświętszym Sakramencie zagrożenie zdrowia, roznosiciela zarazy, nosiciela epidemii. W ciele zmartwychwstałego zobaczył chorobotwórczego wirusa, zagrożenie dla życia. Nie będzie szkoda, że Pan Bóg tak potraktowany dopuści pozamykania tych miejsc zarazy, źródeł epidemii i pozostawi ludzi tym, co sobie wybrali, czym będą karmić tylko ciało. Kościół nie był nigdy dodatkiem, był zawsze ostoją wolności ducha, życia, męstwa, sensu, który nie ginie wraz z życiem ciała. Kto pozwolił na odcięcie choć jednego wiernego od sakramentów pod pozorem ratowania jego fizycznego życia, nie jest godny być nazwany biskupem. Episkopat nauczył ludzi bardziej dbać i bać się tego, co zabija ciało, niż tego, co duszę może potępić w piekle. I naprawdę, dosłownie, realnie jest zabójcą życia duchowego w Kościele.
W rozmowie z Piłatem Pan Jezus powiedział: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom, abym nie został sprofanowany, rozdeptany przez ludzi. Gdzie są słudzy pańscy, którzy by walczyli za swojego Pana? Czy w naszych kościołach musi się powtarzać sytuacja, kiedy jedni po żydowsku biorą do ręki ciało Chrystusowe, pozwalają mu upadać na podłogę, na rozdeptanie, a żaden sługa Chrystusowy nie krzyczy i Pana swojego nie broni? Od strony prawa kościelnego instrukcja mówi o przyjmowaniu Komunii Świętej. W Memoriale Domini jest ostatnią regulacją prawną rozwiązującą sprawę sposobu przyjmowania Komunii Świętej. Wolą Stolicy Apostolskiej nigdy nie było przyzwolenie na komunię do rąk, a tam, gdzie praktyka ta zakorzeniła się wbrew woli Kościoła i nie było widoków na zwalczanie jej, sprawę oddano roztropnemu i odpowiedzialnemu rozeznaniu biskupów. Jednakże samo wprowadzenie takiej formy było przeprowadzone podstępem, jak i dzisiaj. Narzuca się komunię na ręce wbrew ustaleniom dokumentów Kościoła pod pozorami, że Kościół ją dopuścił, a obyczaj ten został zakorzeniony przez wcześniejsze łamanie prawa. Kościół, nie mogąc zwalczyć nadużyć, oddał je działaniu władzy i roztropności biskupów i zezwolił na wydawanie szczególnych indultów po dokładnym zapoznaniu się z okolicznościami takich nalegań i zabezpieczeniu szacunku dla Najświętszego Sakramentu. Reformatorzy i dzisiaj narzucają tę praktykę na siłę wbrew dokumentowi instrukcji Memoriale Domini, tam, gdzie do tej pory takiego zwyczaju nie było. Jest to więc ciągłe praktykowanie nieposłuszeństwa Kościołowi przez biskupów, kapłanów i świeckich, narzucających komunię na rękę, przewrotnie powołując się na to, że tak ustanowił Kościół.
O gorszycielach Pismo Święte mówi: a kto by zgorszył jednego z tych maluczkich, którzy wierzą, temu lepiej by było zawiesić na jego szyi kamień młyński, a jego wrzucić do morza. Zarządzenie proboszczów jest niezgodne z napisami kodeksu prawa kanonicznego. Prawo kanoniczne bowiem mówi o zwyczaju, że jest on najlepszą interpretacją prawa. Kodeks prawa kanonicznego 2.27. Polski tysiącletni obyczaj, będący najlepszą interpretacją prawa kanonicznego, to obyczaj klękania do Komunii Świętej przy balaskach. Kodeks prawa kanonicznego stanowi również, że ustawa kościelna nie odwołuje zwyczajów podstuletnich lub niepamiętnych. Dlatego każdy, kto wymusza na wiernych postawę niezgodną z tysiącletnim obyczajem polskiej pobożności eucharystycznej, działa przeciwko prawu Kościoła Świętego, przeciwko samemu Chrystusowi. A te słowa świętego Pawła niech będą zachętą do episkopatu, każdego biskupa i kapłana, bo na dzień dzisiejszy są tylko ich zaprzeczeniem. Bądźcie naśladowcami moimi, tak jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Pochwalam was, bracia, za to, że we wszystkim pomni na mnie jesteście i że tak, jak wam przykazałem, zachowujecie tradycję. Zachowanie tradycji jest zachowaniem prawa apostolskiego. Zachowanie tradycji w Polsce tysiącletniej klękania do komunii i przyjmowania ciała pańskiego na usta przy balaskach to zachowanie tradycji. Biskupi i proboszczowie to złodzieje. Ukradli nam balaski i wielowiekową tradycję i zwyczaj przyjmowania Komunii Świętej przy balaskach. Precz z komunią na rękę! To zaraza i największa profanacja ciała pańskiego. Urzędnicy episkopatu chcą sprofanować Najświętszy Sakrament wbrew kanonom kodeksu prawa kanonicznego i znieść z powierzchni polskiej ziemi tysiącletni obyczaj przyjmowania Komunii Świętej na kolanach przy balaskach. Obyczaj ten, jako najlepsza, najpełniejsza realizacja prawa kościelnego, nie ma prawa być zniesiony.
Episkopat dokonuje pogwałcenia prawa kościelnego. To zaś sprowadza karę Bożą. Polacy, którzy przyłączą się do tej profanacji, będą sami ściągali na siebie karę Bożą. Zamiast odsunąć zagrożenie życia epidemią, sami na nią zasłużą. Wszyscy bandyci niszczący obyczaje, wiarę świętą, korzystając z godności, których nie powinni zajmować, domagają się szacunku. Na szacunek sobie trzeba zasłużyć, a niszczyciele wiary zasługują na pogardę i głośny sprzeciw. Nie ma szacunku dla niszczycieli wiary. Szacunku niech sobie szukają w kryptożydowskich organizacjach, które wpełzły do kościoła, u lewaków, przed którymi się płaszczą. Dla katolika okazywanie szacunku sługusom zniszczenia kościoła jest ponad siły, wbrew naturze. Okazywanie szacunku niszczycielom Kościoła kłóci się z kardynalnymi cnotami męstwa i roztropności. Posłuchajcie, co mówi kanon 13. Jeśli kto twierdzi, że przyjęte i uznane w Kościele katolickim obrzędy, które się zazwyczaj stosuje przy uroczystym udzielaniu sakramentów, można albo mieć w pogardzie, albo bez żadnego grzechu dowolnie pomijać, albo mogą być zmieniane przez jakiekolwiek pasterzy Kościoła na nowe jakieś obrzędy. Niech będzie wyklęty. Niech będzie wyklęty, tak mówi kanon święty. Co musi się jeszcze wydarzyć, aby ustała codzienna ofiara? Czy czara goryczy w rękach Pana Jezusa, napełniona cierpliwie przez przewrotnych kapłanów, przepełniła się w południe 27 października 2019 roku, gdy Jorge Bergoglio kazał ustawić na papieskim ołtarzu nad grobem świętego Piotra Apostoła donicę z ziemią, w której złożono obiatę dla demona Pachamamy. A obrzydliwość tę popełniono w samą uroczystość naszego Pana Jezusa Chrystusa Króla. Nic dziwnego.
Jak rozpoznać proboszcza tchórza? To proste. Po pustych kropielnicach choćby. Dlaczego nie powie wiernym z ambony, że kto chce, niech się żegna, a kto nie ma wiary i boi się wody święconej, niech po prostu nie wkłada tam rąk. Niegodziwe jest, by wiernym odbierać to lekarstwo. Wody z marketu się nie boją pić. Kąpać się pod prysznicem nie boją. Na basen nie boją się chodzić. Ale wody święconej unikają jak diabeł. Bratkowie, to nic innego jak grzebanie wiary katolickiej i wiary w nas. Dziwi mnie tylko, że nikt z was nie przeciwstawił się tym niegodziwcom, którzy rujnują nam wielowiekowe obyczaje. Tacy ludzie to zdrajcy Judaszowi, liżący tyłki zdrajcom diecezjalnym, judaizatorom, którzy jak 2000 lat temu krzyżują Chrystusa. Dlatego wiemy, kim są. Idą za heretykiem, szantażystą z Rzymu, w ludzkim cielesnym braterstwie bez Króla Pokoju Jezusa Chrystusa. Gdyż znakiem Jego to krzyż, a krzyż jest zgorszeniem dla Żydów i głupstwem dla pogan. Dziś nie mamy króla poza Cezarów zasiadających diecezjalne pałace, przepełnione Judaszami, wydającymi Chrystusa i Jego Kościół na ukrzyżowanie. I to by było na tyle. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi drogami Syna. I trzymajcie się zawsze krzyża Chrystusa, naszego Pana, bo właśnie do tego dążą, żeby Eucharystia znikła i stała się tylko zwykłym chlebkiem, a krzyż to przeżytek, głupstwem dla pogan. Jeszcze jedno, bo bym zapomniał. Czy widzieliście gdzieś w Polsce święty obrazek, gdzie podaje się komunię świętą na stojąco i do łapy? Bo ja jeszcze nie widziałem. No chyba że u protestantów. Tam jest wszystko możliwe. Ale wszystko jest możliwe, że w polskim kościele pojawi się nowy zwyczaj, gdzie zostaną obrazki takie namalowane, sfotografowane. Będą na nich umieszczani nasi nieświęci diecezjalni biskupi, którzy dopuścili się tak haniebnego czynu rozdawania Komunii Świętej na łapę.